Dzień dobry. Dzień dobry bardzo.
To proszę zająć miejsca, bo miejsca jest tam dostatek, także bardzo proszę.
Zapraszamy, zwłaszcza panie, żeby nie stały, prosimy.
Znaczy tu jeszcze. Możemy. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Przepraszając za kilkuminutowe spóźnienie. Chcę serdecznie, bardzo serdecznie przywitać lidera Solidarnej Polski, prezesa Zarządu Głównego, europarlamentarzystę pana Zbigniewa Ziobrę. Rozpoczynamy konferencję prasową. Bardzo proszę, panie ministrze.
Bardzo dziękuję. Ogromnie cieszę się, że mogę tutaj dzisiaj być z Państwem w Katowicach na inauguracji naszego biura Solidarnej Polski, które bezpośrednio prowadzi pan poseł Wójcik. Jesteśmy z tego bardzo radzi, że tak doświadczony człowiek w działalności publicznej, były parlamentarzysta, człowiek angażujący się w wiele ważnych spraw dla mieszkańców Śląska i Katowic, będzie bezpośrednio nadzorował to biuro. Oczywiście w tym biurze chcemy w miarę możliwości być też aktywni my, bezpośrednio posłowie i europosłowie. Mam nadzieję, że zresztą pan Michał Wójcik będzie też i przyszłym posłem, reprezentantem ziemi śląskiej w polskim parlamencie. Niewiele brakowało, a tak by się stało tym razem. I drodzy Państwo, myślę, że będzie to taki przyjazny, miły kąt dla mieszkańców Śląska, gdzie będzie można spotkać się, porozmawiać, w miarę możliwości pomóc. To jest cel naszego przybycia. Będzie tutaj też dzisiaj Tadeusz Cymański, który zobowiązał się, że będzie szczególnie aktywny tutaj na Śląsku, bo Śląsk jest mu bardzo bliski, ale o tym on powie Państwu bezpośrednio, jest w drodze. Niezależnie od otwarcia dzisiejszego biura, chciałbym tu jeszcze raz bardzo mocno poprzeć pana Michała Wójcika, który jest szefem regionu Solidarnej Polski na Śląsku, który jest też członkiem zarządu Solidarnej Polski i wystąpił z bardzo słusznym apelem do Platformy Obywatelskiej, aby ta wreszcie poszła po rozum do głowy i pożegnała się z szkodzącą i temu regionowi wspaniałemu Polskiemu Śląskowi i Polsce koalicją z Rasiem. Pan Gorzelik, jego wypowiedzi, jego i jego współpracowników zdają się mieć charakter już prowokacyjny. Przybiera na sile ta eskalacja konfliktu, który chce wywoływać na Śląsku. Polsce, Polakom, Ślązakom nie jest potrzebny konflikt, tylko jest potrzebna współpraca, jest potrzebne uszanowanie tej szczególnej tradycji Śląska. Śląska, za który Ślązacy płacili krwią powstańców śląskich, walcząc o przyłączenie do Polski. Śląska, którego Ślązacy walczyli o wolność i demokrację, o polską suwerenność z władzą komunistyczną, płacąc krwią górników kopalni Wujek. Otóż my powinniśmy, zachowując pewną specyfikę każdego regionu, szacunek dla tej pięknej tradycji, kultury Śląska, ale powinniśmy właśnie budować w ten sposób poprzez zgodę, poprzez szacunek dla pewnych też i takich regionalnych odrębności naszą wspólną ojczyznę. I mając ogromny szacunek dla Śląska, dla Ślązaków, właśnie dlatego proszę i zwracam się do liderów Platformy Obywatelskiej, również do Donalda Tuska, aby zechciał zastanowić się jeszcze raz, czy służy Śląskowi, czy służy Polsce dopuszczenie do koalicji Rasiu ludzi, którzy chcą jątrzyć, używając tych nie przypadkiem słów właśnie, wywoływać konflikt, chcą budować podziały, chcą różnić Ślązaków. My powinniśmy szukać porozumienia, szukać zgody też dla Śląska, bo wiele spraw jest tutaj do załatwienia dla Ślązaków, a nie wywoływać niepotrzebne, sztuczne podziały i różnice. I za takie działania pana Gorzelika, nieodpowiedzialne, szkodliwe działania i Rasiu odpowiada w tej chwili Donald Tusk, jeśli dalej będzie tolerował działania takiego specyficznego koalicjanta. Dlatego w pełni popieram działanie Solidarnej Polski i na Śląsku i pana Michała Wójcika, który wystosował apel o rozwiązanie tej szkodzącej Śląskowi, szkodzącej Polsce koalicji z Rasiem. Drodzy Państwo, niezależnie od sprawy biura poselskiego, którego radością otwarcia dzielimy się z Wami, niezależnie od sprawy, mam nadzieję jednak pójścia po rozum do głowy liderów Platformy Obywatelskiej i zmiany koalicji w Sejmiku Wojewódzkim, bo jest to możliwe w Sejmiku Śląskim, bardzo chciałbym mocno podkreślić, jako były prokurator generalny, że wymiar sprawiedliwości w Polsce, prokuratura w Polsce powinna kojarzyć się z działalnością ludzi uczciwych, ludzi bez skazy, ludzi, którzy są Poza wszelkimi podejrzeniami, niczym żona Cezara. Niestety dotarły do nas informacje sprzed 2 dni z Gliwic, jeśli one są prawdziwe, że jeden z prokuratorów, i to prokuratury apelacyjnej, w stanie po spożyciu alkoholu i nie jakimś tam drobnym nadużyciu alkoholu, tylko po wypiciu sporej dawki tego trunku, bardzo sporej, bo to ponoć są 2 promile alkoholu we krwi, nie tylko że został zatrzymany na jeździe samochodem, ale <clears throat> usiłował uciec i w ramach tejże ucieczki, przepraszam bardzo, usiłował, czy podjął tego rodzaju manewr, który mógł spowodować przejechanie, rozjechanie interweniującego policjanta. No jeśli jest to prawdą, że prokurator, będąc w stanie upojenia alkoholowego, chcąc uciekać policji, godził się na rozjechanie policjanta na służbie, no to to nie jest już działanie prokuratorskie, <laughs> czy cokolwiek związane z wymiarem sprawiedliwości, tylko to jest działanie bandyckie. Jeśli byłoby prawdą, podkreślam, zastrzegam, ja nie wiem, czy to jest prawda, to jest informacja medialna, że prokurator godził się na to, że był gotów rozjechać policjanta, przejechać i zabić, musiał brać pod uwagę, że może zabić, no to mamy do czynienia z bandytą, a nie prokuratorem. Jeśli to jest prawda, zastrzegam. Takich ludzi nie powinno być w prokuraturze. Takich ludzi powinno się wyrzucać następnego dnia z prokuratury. Oni czynią wielką krzywdę polskiej prokuraturze, wielu uczciwym ludziom, którzy chcą ścigać przestępców, którzy zachowują się zgodnie z prawem i nie ma dla nich miejsca w polskiej prokuraturze <clears throat> czy w sądzie, w sądownictwie. Podobne historie się przecież dzieją. <clears throat> Też słyszymy o nadużyciach immunitetu. Dlatego Solidarna Polska jeszcze raz wraca do swojego projektu. Wobec prawa wszyscy powinni być równi. Niezależnie, czy ktoś jest parlamentarzystą, prokuratorem, sędzią, a zwłaszcza jak jest właśnie sędzią, parlamentarzystą, prokuratorem, tym bardziej powinien być równy. Dlatego też będziemy zgłaszać niebawem w Sejmie projekt zmiany konstytucji, która będzie przewidywać likwidację tego rodzaju immunitetów, które czynią z ludzi, którzy mają służyć prawu, służyć państwu, ludzi, którzy stoją ponad prawem i ponad państwem, ludzi, którzy są świętymi krowami, ludzi, którzy wolno więcej, ludziom, którym wolno popełniać nawet ciężkie przestępstwa kryminalne, bo przestępstwem niewątpliwie jest jazda po spożyciu i to tak dużej ilości alkoholu, bo to przecież jest potencjalny zabójca, mógł rozjechać przypadkowo człowieka, dziecko gdzieś na drodze, bo przecież ktoś, kto jedzie, będąc aż w stanie po 2 promilach, no nie jest możliwe, aby zapanował nad kierownicą i dokonywał stosownych manewrów bez ryzyka pozbawienia innych przypadkowych osób życia. Ale jeżeli jeszcze ktoś taki podejmuje czyn, który ma cechy zmierzające do przejechania interweniującego policjanta, do zabicia de facto człowieka, jeśli to prawda, bo nie chce mi się w to wierzyć, chciałbym się dowiedzieć za sprawą tutaj obecnych mass mediów, że to nieprawda. Ale jeśli to prawda, no to to jest zwykła bandytka. To tak zachowują się szefowie band z Pruszkowa, jakby to ktoś robił, z grupy Krakowiaka i inne bandziory, to byłoby to wpisane, powiedzmy, być może w ich wyobrażenie o państwie i o swojej roli i miejscu na tym świecie. Natomiast jeśli to robi prokurator i to prokuratury apelacyjnej, prestiżowego wydziału do walki z przestępczością zorganizowaną, taki człowiek powinien natychmiast następnego dnia stracić swoją funkcję, stanowisko i być z całą surownością osądzony. I oczekuję, że tak właśnie będzie. Oczekuję, że w tej sprawie będzie prowadzone bardzo rzetelne postępowanie, które wyjaśni, czy prawdą są te niezwykle bulwersujące i słusznie mieszkańców Śląska i nie tylko Śląska, całej Polski informacje o tym, że prokurator tylko nadużył alkoholu, nie tylko poruszał się tym samochodem, stwarzając zagrożenie dla zdrowia i życia przypadkowych osób, ale jeszcze podjął działanie zmierzające do przejechania policjanta na służbie i przez to policja musiała użyć broni. Jeśli to prawda, to mamy do czynienia z zwykłym bandytyzmem. To wtedy ktoś, kto tak czyni, słusznie jest nazywany przez ludzi bandytą, a nazywać bandytą i myśleć o kimś, że jest bandytą, jeśli miałby pełnić jeszcze dalej funkcję prokuratora, to są rzeczy nie do pogodzenia, nie do wyobrażenia. Dlatego ja jeszcze być może swojej naiwności i takiej ufności zakładam, że może doszło do jakiegoś przekłamania i że te informacje są nieprawdą i że ten prokurator, nie wiem o kogo chodzi, ktokolwiek by to nie był, wyjaśni, że to nie jest prawdą. Ale podkreślam, jeśli te informacje by się okazały prawdą, to konsekwencje muszą być wyciągnięte. I Solidarna Polska uczyni wszystko, aby w tej sprawie i podobnych sprawach organa ścigania prowadziły rzetelne i intensywne czynności, by nie były sprawy zamiatane i chowane pod dywan, bo to jest demoralizujące, to jest niszczące. Ryba psuje się od głowy. I jeżeli ludzie, którzy mają stać na straży prawa, mogą popełnić takie czyny, to znaczy, że w Polsce wszystko może być dozwolone. Jeżeli ktoś ma pozycję, jest określone stanowisko, immunitet, jeszcze stoją za nim pieniądze i układy. Nie, w Polsce tak być nie może. Tego oczekuje przygniatająca większość Polaków i Solidarna Polska będzie ich w tej też konkretnej sprawie reprezentować. Będziemy w tej sprawie, mówię to jako były prokurator generalny minister sprawiedliwości, patrzeć władzy na ręce. Więc prokuratura to też władza i zrobimy wszystko, aby ta sprawa została rzetelnie wyjaśniona. By nie było zaraz tajnych postępowań, by nie toczyły się one przewlekle, tylko żebyśmy wszyscy poznali fakty takimi, jakimi one są naprawdę. Dla dobra wymiaru sprawiedliwości też. Dla dobra też wielu ludzi, którzy pracują w tym wymiarze sprawiedliwości, którzy w sposób rzetelny przestrzegają porządku prawnego. W prokuraturze nie może i w sądownictwie być miejsce dla ludzi, którzy popełniają przestępstwa, dla ludzi, którzy biorą łapówki, dla ludzi, którzy nie mają nic wspólnego z wymiarem sprawiedliwości, tylko ich postawa jest zaprzeczeniem wszystkiego, co powinno się kojarzyć ze sprawiedliwością. Jeszcze raz podkreślam, mówię to jako były minister sprawiedliwości, zrobimy wszystko, aby tak właśnie się też w tej sprawie stało. Dziękuję bardzo. Aha, jeszcze jedna kwestia, jeśli Państwo pozwolą, mianowicie Polskę dotknęły straszne kataklizmy, ostatnio tornada, trąby powietrzne, to kojarzy nam się raczej z krajami tropikalnymi, z obrazkami, które oglądamy, wydaje się gdzieś daleko, gdzieś czasami w Stanach Zjednoczonych, ale no, okazuje się, że to dotknęło również <clears throat> Polskę i to na dość masową skalę, bo zniszczenia lasów są ogromne w niektórych województwach, zniszczenia też gospodarstw, domów. Dlatego też uważamy, w zależności oczywiście od oszacowania wielkości strat, że rząd, jeśli te straty są naprawdę tak duże i tak olbrzymie, jak wydaje się z pierwszego oglądu sytuacji, <clears throat> powinien rozważyć wystąpienie z wnioskiem do Europejskiego Funduszu Solidarności po to, aby uzyskać wsparcie ze strony środków Unii Europejskiej dla tych zniszczeń, które zostały dokonane. Podkreślam, ten Fundusz Solidarności miał już zastosowanie na przykład w przypadku powodzi, które 2 lata temu miały miejsce w Polsce. Ten Fundusz Solidarności jest zarezerwowany dla wielkich kataklizmów, wielkich katastrof naturalnych. Wydaje się na pierwszy rzut oka, patrząc na dramatyczne spustoszenie, jakie te meteorologiczne anomalie powodowały, że tak właśnie jest tym razem, ale chciałbym powstrzymać się z ostateczną decyzją co do rekomendacji do momentu oszacowania tych strat, jakiej wielkości, jakiego rzędu są rzeczywiście te straty. Jeśli one rzeczywiście są tak duże, podkreślam, jak to jest podawane, no to wtedy są ku temu wszelkie podstawy, abyśmy mogli oczekiwać i ludzie, których dotknęły te straszne straty, aby mogli oczekiwać wsparcia również ze strony Unii Europejskiej. To tyle, drodzy Państwo, jeśli chodzi o naszą dzisiejszą konferencję prasową od nas. Może Michał jeszcze?
Proszę Państwa, tylko uzupełniając pana ministra, powiem tak, że kilka miesięcy temu ktoś powiedział, że Solidarna Polska będzie odpryskiem. Dziś się okazuje, jak Państwo widzicie, spotykaliśmy się kilka razy w Sejmiku Śląskim, w Urzędzie Marszałkowskim, że już mamy swoją siedzibę. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję liderom Solidarnej Polski, że podjęli taką decyzję. Dali słowo, że będą często u nas w regionie, że będą wsłuchiwali się w głos mieszkańców województwa śląskiego. I to jest rzeczywiście prawda. Pan minister kolejny raz u nas gości w województwie śląskim. Za chwilę dojdzie do nas także i pan Tadeusz Cymański, europarlamentarzysta. Otóż chcę Państwu powiedzieć, że to jest pierwsze biuro. Drugie oficjalnie otworzymy już za kilka tygodni w Sosnowcu. Ono już funkcjonuje, ale chcemy dokonać także takiego oficjalnego otwarcia. Już mamy dwie lokalizacje, zarówno w Częstochowie, jak i w Bielsku-Białej, także nasze struktury bardzo mocno rozrastają się. Zresztą za kilka dni poinformuję Państwa o przejściu kolejnych radnych w regionie zagłębiowskim, w dwóch różnych miastach grupy radnych po prostu przechodzą do Solidarnej Polski, także
Zbliża się termin 27.
zbliża się 27, <laughs> także nie ten kierunek przejścia jest.
Tylko nie ten kierunek przejścia, drodzy Państwo. Nie wiem, czy pan prezes Jarosław Kaczyński o tym mówił, o tym 27, ale w każdym razie można tu przekazać informację, że rzeczywiście będą przejścia.
Dla Solidarnej Polski.
Szanowni Państwo, jeżeli są pytania, to bardzo proszę.
Maciej Poloczek, Telewizja Polska. Panie ministrze, trochę z innej beczki. Po wyroku Trybunału Konstytucyjnego, jeżeli chodzi o ustawę dotyczącą działkowców, no dziś Platforma Obywatelska tą ofensywę medialną rozpoczęła, informuje w kilku miastach w Polsce, że będą tworzyć własną ustawę. SLD wybiera się do działkowców, żeby z nimi rozmawiać. Czy Solidarna Polska ma jakiś pomysł, czy będzie projekt uchwały autorstwa Solidarnej Polski nowej ustawy, jeżeli chodzi o działkowców?
Tak, Solidarna Polska wyprzedziła tutaj Platformę Obywatelską czy SLD, dlatego że już w dniu orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego pan poseł Andrzej Dera zapowiedział na konferencji w Sejmie, że Solidarna Polska przedstawi własny projekt ustawy, który będzie odpowiedzią na oczekiwania setek tysięcy działkowców w Polsce. Nie godzimy się z takim myśleniem, że działkowcy to problem. Te słowa Stefana Niesiołowskiego, który z taką pogardą mówił o setkach tysięcy polskich działkowcach, działkowiczów, są nie do przyjęcia. To jest estetyka i słowa, których być może dziś Platforma Obywatelska się nawet wstydzi. A w każdym razie my, jako Solidarna Polska, nie możemy zaakceptować takiej butnej, można powiedzieć, postawy przedstawiciela władzy dziś rządzącej Platformy Obywatelskiej, który z pewną pogardą mówi o setkach tysięcy ludzi, którzy często zresztą dziś nie stać na to, aby pojechać na wakacje, których często nie stać, bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, połowa dzieci w Polsce chciałaby pojechać na wakacje, ale nigdzie nie pojadą, bo nie ma pieniędzy w ich rodzinie. Ale za to są często działki, na które mogą pojechać, na spędzić chwilę wolnego czasu w przytulnym, takim związanym z przyrodą otoczeniu, skromnym, bo skromnym, ale jest tam, czują się jak u siebie, można grilla mieć, przecież to jest śląska wasza tradycja grillów i odpoczynku właśnie w takich warunkach rodzinnych. Na tyle każdy ma taką sielankę, na jaką go stać. Setek tysięcy Polaków nie stać <clears throat> na takie wczasy, na jakie stać pana posła Niesiołowskiego. W związku z tym my chcemy ich reprezentować i przygotowujemy taką ustawę i ją przedstawimy, która będzie uwzględniała ich interesy i będziemy bronić ich interesów. Nie może być tak, że teraz na miejscach tych działek będą powstać znowu hipermarkety czy banki albo jakieś inne wieżowce, które będą służyć do wynajmu dla bogatych ludzi. Polska nie może być bogatą wyspą tylko dla najbogatszych. Polska to też jest miejsce dla setek tysięcy działkowców. Będziemy bronić ich racji, o tym mogę pana zapewnić.
Bo oni się najbardziej obawiają wzrostu opłat dzierżawnych. Jak tu można ten problem rozwiązać?
Z całą pewnością na problem ten, który wynikł z orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, należy patrzeć w sposób specyficzny. To nie jest zwykłe użytkowanie, jeżeli chodzi o działki. Te działki pełnią pewną funkcję publiczną, można powiedzieć. To nie jest tylko własność, czy dzierżawa prywatne, jakieś miejsca dla konkretnych rodzin, ale one pełnią pewną funkcję społeczną, kulturową, można powiedzieć. Ludzie się ze sobą spotykają, Spędzają tam czas, już nie mówiąc, że niektórzy nawet mają pewne też i drobne takie wsparcie materialne, czy miejsce na relaks. My musimy widzieć, że to jest jakby kulturowo wpisane funkcjonowania milionów Polaków i szanując właśnie tą szczególną rolę i funkcję działek, uważamy, że nie powinno się do nich podchodzić w sensie komercyjnym. Dlatego też będziemy proponować takie rozwiązanie, aby pieniądz czy ewentualne właśnie opłaty nie były formą wypędzenia, przepędzenia tych ludzi, bo zawsze można dać takie stawki, które spowodują, że tylko prezesów banku będzie stać na to, aby mieć własne działki. A chyba nie o to chodzi.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. W międzyczasie witam serdecznie pana Tadeusza Cymańskiego. Bardzo się cieszymy, panie pośle, że dotarł do nas.
Ja przepraszam za spóźnienie. Starałem się, ale niestety nie zawsze wychodzi. No, to jest nasza mocna strona, punktualność, ale jak widać nie zawsze.
Tadeusz to jest najmocniejsza strona Tadeusza, to jest taka śląska punktualność.
Przepraszam, przepraszam.
Pierwszy raz się zdarzyło, pierwszy raz, że Tadeusz jest, odnotowuje to, drodzy Państwo, pierwszy przypadek.
Uczę się tu na Śląsku tego. O, byłem w Pszczynie i kardynał Nagi powiedział piękną scenę z czasów powrotu do macierzy, tak? Kiedy była rozmowa, to była historyczna scena, kiedy powiedział, my się nauczymy od was dobrze mówić, a wy od nas dobrze pracować, tak? Dokładnie?
Tak było dokładnie.
Cytat. To był chyba Korfanty, tak? Czy spotkali jakiś ksiądz, legendarny ksiądz, który był wielką postacią. Mówi o Pszczynie i na rynku w Pszczynie było spotkanie, fascynujące spotkanie było, to było ile 2 tygodnie temu, na zamku, właśnie z kardynałem, który jest no, historią i myślę, że dla mnie to było wielkie, wielkie doświadczenie, ale tak na marginesie, trochę samokrytycznie, trochę też gratulując Państwu takich ludzi, bo sędziwy człowiek, ale to było fantastyczne spotkanie i koncert zresztą znakomity.
Tak, przy okazji chcę Państwa poinformować, że wszystko na to wskazuje, że Sejmik Województwa Śląskiego wystąpi o nadanie najwyższego odznaczenia księdzu kardynałowi Stanisławowi Nagiemu. Człowiek, który ma 92 lata, można powiedzieć, no, prawdziwa historia także i tego regionu, który przecież pochodzi z województwa śląskiego. Także w ten sposób będziemy starali się uhonorować księdza kardynała. Czy ktoś z dziennikarzy jeszcze ma jakieś pytanie do naszych gości? Bardzo proszę.
Nasza wypowiedź była wyczerpująca, więc mam nadzieję, drodzy Państwo, że jest to dobry początek funkcjonowania naszego biura, że zawsze będziemy przywozić tutaj, przynosić do Państwa tyle informacji, żeby już pytań w zasadzie nie trzeba było do nas dodatkowych kierować poza tym, które Pan był uprzejmy zadać. Jeszcze raz powiem, jako, przepraszam, też człowiek związany trochę po trosze ze Śląskiem, bo tutaj byłem aplikację prokuratorską, to wydarzenie z Gliwic jest naprawdę poruszające, bo to, że 2 promile i jechał samochodem, rzecz bulwersująca. To, że chciał rozjechać policjanta na służbie, to prokurator, to jest rzecz niewybaczalna. Mam nadzieję, że wspólnie z Państwem, mówię do dziennikarzy, zrobimy wszystko, aby ta sprawa została bardzo dokładnie wyjaśniona. Jeśli to prawda, podkreślam, jeśli to prawda, bo cały czas łudzę się, może naiwnie, że to jest niemożliwe, prokurator mógł zachować się jak bandyta i chcieć przejechać, rozjechać interweniującego policjanta.
Może jeszcze udzielę głosu panu Tadeuszowi Cymańskiemu. Pół Polski przejechał. Bardzo proszę, panie pośle.
Nie wiem, jak długo i co było tu mówione. Trudno mi powtarzać. W tym momencie chcę jeszcze raz przeprosić za spóźnienie i rzeczywiście to, co tutaj powiedzieli, że będziemy się starali w okresie wakacji, może nie mamy wielkich planów, ale Solidarna Polska jest partią na dorobku i chcemy popracować. Mówiąc metaforycznie, ja wiem, chyba nie chcemy spaść z wagi, tylko raczej się zaokrąglić trochę, wzmocnić, nabrać sił. To jest to, że przede wszystkim szukamy, żeby na spotkaniach się trochę dowiedzieć od ludzi, bo czasami jest przekaz jednostronny. Dla mnie są bardzo ważne sprawy społeczne. To jest wielka sprawa. Słyszałem tu końcówkę o działkach, ale to nie tylko działki. To jest bardzo wiele problemów, przede wszystkim związanych z rodzinami. Tym się zajmowałem 12 lat w Sejmie. Mam różną refleksję z przeszłości, bo sytuacja dzisiejsza nie spadła z sufitu, nie jest z jednego roku, tylko to są efekty niestety nawet 20 lat, bo jak się dobrze przyjrzeć, zachęcam zresztą zwłaszcza dziennikarzy, to jest temat może nudny statystyka, ale ona bardzo dużo mówi, zwłaszcza te cyferki, te liczby. Ja tu mówię o sytuacji rodziny, a zwłaszcza polityki względem dzieci. To jest ogromny temat, ogromne wyzwanie, temat na niejedno fascynujące spotkanie. Dzisiaj będę w Jaworznie. Też słuchamy, rozmawiamy. Oczywiście trzeba wszystkim pomóc, i pacjentom, i emerytom, i rolnikom, i pracownikom budżetówki i tak dalej, ale jednak kluczem jest młoda rodzina, bo jeżeli nie nastąpi przełom, jeżeli chodzi o urodzenia, to sytuacja, proszę Państwa, jest nieuchronnie dramatyczna w przyszłości. I warto o to się bić, walczyć, za to warto wypłacić dużą cenę, a mamy jedno z najniższych w Europie, mówię tak o europoseł, wsparcie dla rodziny. Ścigamy się z Bułgarią, z Rumunią, przy całym szacunku dla tych państw bałkańskich, ale Polska nie jest tak bogata może jak Niemcy, ale nie jest tak biedna, żeby wsparcie dzisiaj, i tylko jedną cyfrę tutaj powiem, zresztą o tym Państwo wiecie, na ponad 7 milionów 100 tysięcy młodych Polaków poniżej 18 lat tylko niecałe 3 miliony, tylko 3 miliony dzieci korzysta z zasiłku rodzinnego, zasiłku niezwykle niskiego, on był od 7 lat niezmieniany, inflacja składana daje 27%, proszę sobie wyobrazić, to są kwoty kilkudziesięciu złotych. I co najeszcze ważniejsze, próg niezmieniony przez wiele lat, 504 zł, powoduje, że prawie połowę, to robi wrażenie, bardzo smutne, prawie połowę polskich młodych Polaków, dzieci, mieszka w rodzinach o dochodzie netto poniżej 504 zł na osobę. To bardzo dobrze, że ten rząd próbuje to zmienić, ale o 9 zł, podnosząc z 68 na 77, to jest, nie śmiejmy się, ale to nie jest przełom. I nie twierdzimy, że kobiety będą rodzić dla pieniędzy, ale jesteśmy pewni, i to już jest dzisiaj fakt, i dzisiaj się o tym dowiem w Jaworznie i gdzie indziej też, że bez wsparcia materialnego młodych rodzin o niskich dochodach nie zdecydują się młode matki, a młode kobiety chcą i mogą mieć dzieci.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Dziękuję państwu. Szanowni państwo, za mniej więcej 15-20 minut dokonamy poświęcenia tutaj tego miejsca, naszego biura. Będzie także przewodniczący Związku Zawodowego Solidarność. Państwa oczywiście, wszystkich dziennikarzy, wszystkich państwa serdecznie zapraszamy. Tutaj z boku jest catering. Poczęstujcie się państwo i zapraszamy na godzinę 13.